Cześć, dzień dobry w poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości, nowe plany. Wczoraj udało mi się po raz pierwszy w życiu zrobić inbox zero w poczcie służbowej, jak i w poczcie prywatnej. Jest to niesamowicie oczyszczające doświadczenie, polecam każdemu, naprawdę. Zupełnie inna jakość funkcjonowania. Dziś po prostu mam wrażenie, że odzyskałem nagle, nie wiem, co najmniej kilka godzin. Po prostu wow. Niesamowite uczucie to jest. Natomiast chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam po trochu o sukcesie, o tym, czym tak naprawdę jest sukces. W pewien oczywiście specyficzny sposób, ponieważ posłużę się pewną prezentacją, którą miałem okazję przedstawić jakoś w grudniu, przed świętami jeszcze w Piaseczyńskim Inkubatorze dla uczestników inkubatora. Wtedy opowiadałem tak naprawdę o Hear Me i o budowaniu startupu z sukcesem. Trochę duże słowo jak na etap, na którym się znajdujemy, natomiast generalnie miałem zainspirować uczestników do tego, że warto podjąć to ryzyko i spróbować zrobić własny biznes, własny startup. Także teraz chciałbym Wam pokazać pokrótce część tej prezentacji właśnie związaną z tak zwaną miksturą sukcesu. I właśnie, zróbmy to tak może od razu. O tak, dobrze. No i właśnie. Czy istnieje jakaś mikstura sukcesu? Uważam, że tak. I jej elementami składowymi jest przede wszystkim wizja, mocna wizja, konkretna wizja i wiara w siebie. Musimy wierzyć w to, co chcemy osiągnąć, mieć tą wizję bardzo dobrze jakby wyklarowaną, nazwaną, po to, żebyśmy wiedzieli dokładnie, dlaczego idziemy w takim, a nie innym kierunku. Jednocześnie musimy bardzo mocno wierzyć w siebie, w swoje możliwości, wierzyć w to, że jesteśmy w stanie przenosić góry. Następnym elementem jest tak zwany bhag, czyli Big Hairy Audacious Goal. Wielki, włochaty, zuchwały cel. To jest koncepcja zaciągnięta od Jima Collinsa. Chodzi o to, aby wyznaczać sobie bhag, który będzie właśnie takim ogromnym celem, który z jednej strony jest niesamowicie ambitny, z drugiej strony jest w jakiś sposób osiągalny. Tak? Na przykład dla Elona BHAGiem jest to, że chce on wysłać człowieka na Marsa. Nikt jeszcze tego wcześniej nie zrobił, natomiast jest bardzo dużo różnych czynników, które świadczą o tym, że prawdopodobnie będzie to możliwe. Pytanie, w jakiej perspektywie, natomiast Elon pokłada w tym bardzo duże nadzieje. Także to jest jego bhag.
Następnie determinacja. Determinacja w dążeniu do celu, determinacja w rozwiązywaniu przeszkód, problemów, na które napotkamy. Generalnie determinacja w działaniu, w tym, żebyśmy skutecznie tworzyli, budowali nasz startup. Tak jakby tutaj możemy na początku w szczególności walczyć z różnymi wyzwaniami. Mogą to być różnego rodzaju kwestie związane z brakiem pieniędzy na życie, z brakiem pieniędzy na wypłaty dla pracowników, sprzedaż nam nie będzie szła, większość potencjalnych klientów będzie nam odmawiać, będziemy odczuwać tak zwaną samotność foundera, nie będziemy mieli z kim skonsultować pewnych naszych bolączek, rozterek, problemów. Będziemy mieli źle stargetowane kampanie marketingowe, które nie będą dowoziły rezultatów, będą przepalały nasze budżety. Pogorszą się relacje z naszą rodziną, ze znajomymi, czy po prostu będziemy mieli słaby product market fit albo nie będziemy go mieli. W związku z tym to też będzie nam mocno utrudniało. Musimy być zdeterminowani do tego, żeby walczyć z tymi wyzwaniami, żeby starać się je likwidować, żeby starać się je jak najszybciej ograniczać. Tak? Następnie network. Network rozumiany poprzez po prostu umiejętność budowania sieci kontaktów, wartościowych kontaktów, kontaktów, które będą poprawiały, pogłębiały nasze relacje właśnie biznesowe, zarówno z potencjalnymi klientami, jak również partnerami, kontrahentami, z ludźmi, którzy mogą być po prostu zainteresowani tym, co robimy. No generalnie jakby dobry network jest niezwykle istotny i wartościowy. Taki network możemy budować na konferencjach, na różnego rodzaju dedykowanych przedsiębiorcom wyjazdach, na kampach. Znajomy organizuje Founders Campy, które bardzo polecam. Na różnych innych spotkaniach z przedsiębiorcami, na różnych meetupach. Możemy też chodzić na różne imprezy branżowe. Teraz jest tego naturalnie dużo mniej, natomiast różnego rodzaju eventy właśnie dedykowane pewnym obszarom, zagadnieniom, technologiom też są bardzo dobrą okazją ku temu. Czy po prostu spotykać się na kawę, łapać się po prostu tak jeden na jeden z ludźmi, z którymi chcielibyśmy porozmawiać i zbudować jakąś relację. Następnie procesy. Procesy są elementem po prostu umożliwiającym nam jakby dużo sprawniejsze zarządzanie naszą firmą, tym, co musimy w ramach niej wykonywać, z przekazywaniem obowiązków, z realizacją w powtarzalny sposób różnych kwestii. To są rzeczy, które po prostu wcześniej czy później muszą powstać, no i co do zasady lepiej wcześniej niż za późno. Tutaj kilka przykładowych procesów, które budujemy w Hearme. Część już istnieje, część jeszcze gdzieś tam sobie szlifujemy, natomiast jest to jakaś tam wstępna lista procesów, które w organizacji muszą funkcjonować i każdy powinien być zaznajomiony z tym, jak one funkcjonują.
Następnym klockiem w tym wzorze jest ciągła nauka i doskonalenie się, rozumiane właśnie poprzez to, że po prostu nigdy nie możemy osiąść na laurach, nigdy nie ma takiej chwili, w której możemy uznać, że wiemy wszystko, osiągnęliśmy to, co potrzebowaliśmy, nic więcej nie musimy wiedzieć. To jest typowa cecha przedsiębiorcy właśnie, który wie, że nie wie jeszcze wszystkiego i powinien cały czas rozwijać swoje kompetencje. Można by to zobrazować mniej więcej w taki sposób właśnie, że mamy tą głowę, z której tam wybucha cała feria kolorów i generalnie tak wygląda nasza codzienność. Pętla nauki. Tutaj posłużyłem się pętlą nauki zaproponowaną przez Erika Riesa. Bardzo polecam Wam jego książkę na temat metody Lean Startup. Natomiast pętla nauki właśnie wygląda w następujący sposób. Mamy pętlę Build, Measure, Learn, która jakby ma na celu tak naprawdę przekuwanie pomysłów w produkty, następnie opomiarowanie tych produktów, zebranie danych po to, żeby wyciągnąć z tego wnioski i na podstawie tych wniosków usprawniać, generować nowe pomysły, no generalnie uczyć się i działać właśnie w takiej pętli. Tak? To jest też niezwykle istotny element. No i gotowość do pivota, nawet wielokrotnie, czyli musimy brać zawsze pod uwagę to, że jeżeli obraliśmy zły kierunek i mamy ku temu dość istotne przesłanki, gdzie wiemy, że to nie jest najlepszy kierunek, być może powinniśmy pewne rzeczy robić inaczej, obrać inny segment klientów, inny target, inaczej oferować naszą usługę, produkt lub po prostu zupełnie ten produkt lub usługę zrobić w inny sposób, do innej grupy docelowej, no to powinniśmy być na to gotowi. No i tutaj zobrazowane właśnie takie trzy strzałki, to wcale nie muszą być zawsze trzy drogi, może być ich mniej, może być ich dużo więcej. No i ten ostatni element, szczęście. Szczęście, które jest tutaj niezwykle istotne, jednocześnie jest najtrudniejsze o tyle, że szczęście nie jesteśmy w stanie nabyć. Tak? Nie możemy go kupić, nie możemy go wynająć, nie możemy w żaden sposób zapewnić sobie szczęścia, nie możemy pójść gdzieś i w konkretnym <laughs> miejscu tego szczęścia znaleźć. Jest pewien sposób, który może nam zmaksymalizować prawdopodobieństwo tego, że to szczęście się wydarzy w naszym życiu. Bazuje ono na sentencji wypowiedzianej przez Senekę, rzymskiego filozofa. Seneka powiedział niegdyś, że szczęście to jest to, co się zdarza, gdy okazja spotyka się z przygotowaniem. Oznacza to po prostu tyle, że nasz trening, nasze przygotowanie, nasze umiejętności w połączeniu z dość specyficzną sytuacją, w której się znajdziemy, maksymalizują to, że osiągniemy to szczęście. Tak? Jakby jest to pewnego rodzaju sposób na to, jak możemy sobie je zapewnić. Czyli mówiąc dużo prościej, Aby być szczęśliwym, musimy sobie generować takie okazje. Musimy być otwarci na nowe rzeczy, na nowe relacje, na nowe pomysły. Musimy być bardziej predestynowani ku temu, aby to szczęście w życiu mieć. Ponieważ im będziemy znali więcej ludzi, będziemy znali więcej punktów widzenia, będziemy mieli więcej w głowie opinii, faktów, to nam pozwoli zwiększyć prawdopodobieństwo bycia we właściwym miejscu i czasie. Jeżeli będziemy przygotowani merytorycznie i będziemy we właściwym miejscu i czasie, no to jest duża szansa, że właśnie to szczęście osiągniemy. Natomiast jak patrząc bardziej przyziemnie, no to mniej więcej szczęście można było przedstawić w takiej formie. No po prostu jest to jeden wielki chaos różnych zasad, reguł, mniej lub bardziej istotnych czynników, które dzieją się dookoła nas w naszym życiu, na które nie mamy wpływu w 100% i po prostu nie możemy sobie zapewnić tego szczęścia na zawsze. No i jak wygląda wzór na sukces? Ja to rozrysowałem w takiej formie. Mianowicie jest to jasny cel, gdzie mamy zdefiniowany bhag, wierzymy w siebie, wierzymy w produkt, jesteśmy zdeterminowani i pamiętamy o tym, aby ciągle się uczyć i doskonalić swoje umiejętności. Do tego musimy dodać odpowiednią dawkę motywacji i skrupulatności. Musimy mieć procesy, musimy dbać o networking, o budowanie sieci kontaktów. Musimy pamiętać o funkcjonowaniu w ciągłej pętli nauki i o tym, żeby być gotowym w każdej chwili na pivotowanie naszego pomysłu, naszego biznesu. Następnie do tego musimy dodać pewien czynnik losowy, czyli właśnie tą największą niewiadomą, szczęście, rozumiane poprzez bycie w dobrym miejscu, o dobrej porze, poprzez pewnego rodzaju intuicję, ale jednocześnie odpowiednie przygotowanie po to, żeby zmaksymalizować prawdopodobieństwo tego, że jeżeli będziemy w dobrym miejscu i o dobrej porze i będziemy mieli dobrą intuicję, to to szczęście wystąpi. No i te czynniki po połączeniu powinny dać nam prawdopodobny sukces, tak? Rozumiany poprzez rosnące przychody, wzrost wartości firmy, kontrolowane skalowanie, zdobywanie kolejnych rynków, przyciąganie najlepszych talentów na rynku, potencjał na sprzedaż, dywidendę i jakkolwiek inaczej sobie ten sukces zdefiniujemy. Tutaj tak naprawdę nie ma też jednej prawidłowej odpowiedzi, czym jest sukces, ponieważ dla każdego ten sukces będzie mierzony zupełnie innymi kryteriami. Dla jednego jest to odpowiednio dużo milionów gotówki na koncie, dla innego jest to majątek, który ma, nie wiem, w nieruchomościach i działkach, dla jeszcze innego po prostu będzie to możliwość inwestowania w kolejne biznesy, a jeszcze dla kogoś innego po prostu odblokowanie jakby swojego czasu na takim poziomie, że ten człowiek wtedy może robić co chce, kiedy chce, tak długo jak chce i wie, że będzie mu wystarczało środków pieniężnych na to, żeby móc dalej funkcjonować. Także Tak wygląda moja propozycja wzoru na sukces i tego, o czym chciałem wspomnieć właśnie, czyli szczęścia, tego czynnika, który jest tutaj chyba najbardziej jakby specyficzny. Tak? Nie jesteśmy w stanie sobie zagwarantować, obiecać, że to szczęście będziemy mieć. Możemy próbować tylko je zapewnić sobie właśnie poprzez bycie otwartym na świat, na możliwości, na relacje, na to, żeby poznawać i się nie zamykać właśnie przed tym, co nam życie niesie. Tak? To jest, myślę, taka dość istotna tutaj cecha, która właśnie dla przedsiębiorcy jest jednym z takich fundamentalnych elementów, które powodują, że jakby mamy w swoim życiu dużo więcej potencjalnych okazji niż przeciętna osoba, która po prostu nie zwraca uwagi na pewne rzeczy, które dzieją się dookoła niej. Jest to jak najbardziej naturalne, oczywiście nie mówię tego jako przytyk. Mówię o tym bardziej właśnie z perspektywy tego, że będąc przedsiębiorcą zaczynamy zwracać na wiele rzeczy uwagę, na które normalnie prawdopodobnie byśmy tej uwagi nie zwrócili. Dzięki temu jest to jakaś szansa na to, aby jakby zacząć realizować coś, co odniesie sukces. Jeśli nie odniesie tego sukcesu, no to po prostu będzie to dla nas pewnego rodzaju eksperyment, jakiś learning, na podstawie którego powinniśmy wyciągnąć wnioski i z tym bagażem doświadczeń próbować szukać dalej. Tak jakby pętla nauki, pętla feedbacku, no i również to, o czym kiedyś już wspominałem w odcinku o porażce, właśnie traktowanie niepowodzeń w taki sposób, aby wyciągać z nich zawsze naukę. Także tyle. Dziś chciałem podzielić się z Wami tymi przemyśleniami, podzielić się z Wami krótkim wzorem na sukces. Mam nadzieję, że Wam się to do czegoś przyda, może Was zainspiruje, może spowoduje, że po prostu nabierzecie nieco więcej odwagi do tego, żeby rozpocząć swoje pierwsze kroki w biznesie. No jeżeli już działacie, no to zakładam, że to, o czym powiedziałem, nie jest dla Was niczym odkrywczym. Co najwyżej możecie się nie zgadzać, bo możecie mieć swoją inną wizję tego, jak to powinno wyglądać. Ja nie twierdzę, że moja jest jedyna słuszna. To jest po prostu to, co zadziałało u mnie. Także tak. No i z takim przemyśleniem zostawiam Was na ten tydzień. Dzięki za Twój czas. Hej!